Wczoraj pokazywałem Wam, że zebrałem szmaciaka gałęzistego, czyli siedzunia sosnowego. Mówiłem nazywam go w tamtym filmie siedzuń sosnowy. Nazywany jest także kozią brodą. No i usmażyłem go, był pokaźnych rozmiarów. Mniej więcej tej miski była zapełniona. Tyle z niego zostało. Więc no grzyby to głównie woda, także chityna i pełno mikroelementów i różnych pozytywnych dla zdrowia związków. No, ja go tylko usmażyłem na maśle, po prostu pokroiłem, nawet z tymi grubszymi częściami z dołu po dokładnym obmyciu. No i tyle z niego zostało. Pyszny orzechowy posmak, choć nie jest aż tak bardzo wyczuwalny. Chrupiący, około 7-8 minut smażyłem, ciągle go mieszając na niezbyt wielkiej ilości masła. Najpierw oddał swoją wodę, potem jeszcze go posoliłem, wyciągnęło jeszcze trochę wody, no i potem już odparowała woda i się ładnie obsmażył, jest chrupiący, pyszny. Smacznego i miłych grzybobrań.